Rozpoczęcie niezłe. Przywitała nas burza, ale dobrze, dobrze, my lubimy taką pogodę, sumy też. Mamy fajne żywcorki, czekamy aż przestanie padać i zaczynamy wywózkę. Pod kątem w stronę płetwy. Później zmieniamy kąt i jedziemy wzdłuż płetwy grzbietowej, aż poczujemy, o, że te wąsiki tutaj wlazły. I teraz trzyma się tak jak trzeba. Na pewno nie wyskoczy. Pod kątem, później wyprostować. No weź sobie, nie?
No ja wiem, wiem, no trzyma się teraz stabilnie, nie?
Spróbuj. No.
A mówię, ja wbijałem, ale wiesz, ja wbijałem trochę niżej, nie?
No i nie ma, nie ma szans. Zbrojenie bardzo ciekawe. Kotwica nie dynda gdzieś na jakichś trytytkach. Tylko ładnie przylega do żywca. No i na motylku, bo niewielki żywiec, to motylek idzie. Jest C. Zestaw numer
siedemnaście.
cztery. <laughs> Do obozu. Wijamy się. <laughs> Ale to mi japa była. No bardzo, bardzo głęboka główka tutaj jest.
No knura.
No. Chlapak, podwodniak, podwodniak, podwodniak. Że stopy umył, teraz to już nic nie weźmie.
I tam na pewno zdechnie.
No. Także poniżej już mety spalone. Po dziewiętnastej trzeba ogarnąć wszystko to, bo żeśmy tak rzucili, schowali przed tym deszczem. Trzeba to ogarnąć, rozpalić grilla, bo ja tylko po śniadaniu jestem mega głodny. No i czekać, aż w końcu zadzwoni dzwonek. Gówno.
Było uderzenie kapotą. Chyba nic tu nie widać.
Smuknął go, nie?
No, walno, walno. Kurde, skarpety mam mokre.
Regarde là-bas, est-ce que tu nous vois? C'est difficile à dire, la vie sans toi.
Tak jak Grzybek miał jedną szansę i jeszcze jej się nie udało wykorzystać, to już w ogóle kurde kawał.
Est-ce que tu y crois? Je ne sais pas écrire
Rozpoczęcie sezonu dało nam jedno branie. Zaraz po dwudziestej drugiej usłyszałem sumowe uderzenie ogonem o taflę wody, a następnie dźwięk dzwonka.
un coin tranquille, peut-être
Na naszą niekorzyść ryba pozbyła się zestawu, zostawiając na żywcu małą pamiątkę.
vie indocile. La nuit défile dans mon exil, un coin tranquille. Tu veux savoir s'il va pleuvoir? C'est pas toujours facile quand il fait noir. Est-ce que tu y crois? C'est difficile à dire, le goût de l'espoir. Un coin tranquille, peut-être une île, vie indocile. La nuit défile dans mon exil, un coin tranquille. Quand t'as peur, je tremble aussi. Et puis parfois je fuis. Mais voilà, je suis là pour toi et moi. Un funambule au bout du fil. Un coin tranquille, peut-être une île, vie indocile. La nuit défile dans mon exil, un coin tranquille.
Nie mógł zerwać zrywki, musiałem mu pomóc.